Hej, cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Princess Peach Showtime na konsolę Nintendo Switch. Ja sobie gram na Joy-Conach, więc zaczniemy sobie przygodę od naszego super ekstra cudownego bossu. O tak, wchodzimy do bossa. Boss będzie chciał od nas dwadzieścia gemów. Sparkles Games. Wydajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba ten materiał, udostępnijcie znajomym, jeżeli wam się spodobał. Zapraszam do linków, do kapselka, do Buy Coffee, żeby wypić ze mną wirtualną kawę, no i do Facebooka, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Wskakujemy do naszego bossa. O, laczek jest! Nie zawiedli, nie zawiedli! Dwie klatki na krzyż. No dobra, muszę z pięć. Boże. Cudownie. O. Pan kot. Kojarzycie Alicję z Krainy Czarów? To jest na podobieństwo, tak mi się wydaje przynajmniej, na podobieństwo tego kot. To ja tutaj mam. Jestem kotem. Jestem kotem z Alicji z Krainy Czarów, który pożre was. Projector, tak? To przeczytałem? Pierwszy etap jest w miarę. Przechodzę to już chyba trzeci raz. Pierwszy etap jest spoko. Pierwszy etap jest bardzo łatwiutki, bardzo fajny do wykonania i tyle. Ale kolejne etapy są...
Okej, tu jakoś przeszliśmy. Czy damy radę, tak? Nie damy rady, tak. O kurde. Nie, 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 nie. No i tyle z tego etapu. No, dawać. Dawać mi łapki. O cholera. Dobra, mamy ten etap. Mamy, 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 mamy kolejny etap! Jezu, w końcu. Ale to jeszcze co najmniej ze dwa. Powiem wam, że tak męczący jest ten etap. Dajcie spokój. Tak się nigdy nie namęczyłem w tym etapem. Żadnym etapem. Ur. Chodź, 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 chodź. No! Nareszcie. O. No bo ileż można?
No nareszcie! O panie, jaki głupi etap. A to dopiero tylko boss. I to jeszcze nie ostateczny boss, ale tak głupiego kota to ja dawno nie widziałem. Nintendo, coś ty narobił. To gra dla dzieci, a taki głupi kot? Jej! Wy tego nie zobaczycie, ale ja już mam dwadzieścia cztery minuty. Ja pierdykam. Co to? Czyżby to już finish? Nie, nie pomijamy tego. Wiadomo, te teksty możecie sobie zatrzymać, jeżeli kogoś interesują, poczytać. To spoko. Ale tak. Co to jest? Wybór etapu. Piętra. Lecimy na górę. Zobaczymy jeszcze jeden poziom, a właściwie odblokujemy tutaj górę. Jeszcze góra jest. Tutaj jakieś przebieranki. Tutaj mamy, co mamy? Detektywa. Co tu mamy jeszcze? Tam mamy tych e, dziwnych. Tutaj sztylety. No i tutaj bossu. To nie mieliśmy przebieranek, to ja chcę przebieranki. O, długie. No i to w tym odcinku będzie tyle, bo nie wiem w ogóle ile to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie za długo. Chcę, żeby te odcinki były tak mniej więcej dwadzieścia pięć minut max do trzydziestu, żeby też was nie zanudzić. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. Oho, tu jakieś starożytne, starożytna, feudalna Japonia. A, im nie zrobię nic. Chodź ta. Hmm. To jak kiedyś porwali. Okej.
A, no tak. Mogę się domyśleć. Mamy moc. Otwarcie drzwi. No, kasy to ja potrzebuję. Sorry, ale potrzebuję kasy. Kulfononosy, daj coś od siebie. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, jak to zabawnie wygląda z jednej strony. Okej. Okej. Co tu mamy? No, fajnie. Bierzemy monety i kontynuujemy przygodę. Cutscenka. A, kamienie! O, chodźcie. Nie? Nie skoczycie tu? No to dobra, no to lecimy do was. Okej. Ile monetek. O cię panie. A, łatwiutko. Także łatwiutko, bez problemu daliśmy radę. I to już koniec, dziękuję wam. Cały poziom. Nie no, żartuję, teraz będziemy mieli moc przebierania się w Ciucholandzie. Teraz jesteśmy Kung Fu Peach. Kung Fu Peach.
Chodź to tu. Kung Fu Peach. Tu. Jeszcze tego muszę. No tak za specjalnych mocy to ty nie masz, Piczka. To ja to narobiłem. Okej. Nie? Nie skoczę? Mhm. Tak też nie? Okej. Kogoś w dzwona mogę? Zbutować go? Aha. Okej. Gwiazdka. Pięknie. Kung Fu Master jestem. Dobra, to teraz pewnie te drzwi mogę rozwalić. A jak? Kung Fu ziomeczki. Tylko bardziej sensowne by było przez tamte drzwi, no ale spoko. Thank you! Nie ma za co. O, bosik! Chodź. Dobra, kontrolsy weźmy B. No dobra.
Okej. Rozwalony taki mini bossik, to właściwie nie boss, tylko taki mini bossik. O nic, udało się. Gwiazdka, gwiazdka, córko, nie omijaj. Jeszcze spora droga. Mamony też nie można. Kurde no. Chińskie... Jak to mówię, chińskie porzekadło? O, drogę temu... Okej. Nie no, kasy nie omijajmy. Chociaż... Chociaż... A. No, miałem pomysł. Gdzieś tu. Nie? Nie tu. A to takie światło było. Przykuta bez S. Pięknie. Gwiazdka. Hmm, chyba pierwszy raz mi się udało. Ojej, ojej. Teraz będę tutaj. Czy mogę tu coś? Hmm, tak. A, no biośkimi garnkami, jak ty tak możesz? <laughs> Dup, dup.
Jak ja tu z góry muszę wejść? Hmm. Jakieś pomysły, jak od góry wejść? Nie. Ale lag. Oczeć mordy, jaki lag był przez chwilę. Pięknie. E, czy ja mogę się jakoś odbić tu? E, spróbujmy z tej strony jakoś. Nie. Czy ja mogę tutaj... Aha, dobra. To już wiem jak. Dobra, jest gwiazdka. Teraz tu wskakujemy i... Kurde, no wskakuj. A. Kurde, no nie umiem. Dobra, skoczyłem. A no tak, moc kamienia. Dziękuję. A.
Dobra. Rozwaliliśmy tego ziomeczka. Lecimy dalej. Na górę, na górę, na górę. Cyk. Yy, wracaj. Wracaj tu. Tu, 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 tu. Ja chcę tu zobaczyć, czy ich nie uratuje. Dobra. E, tu nic nie ma. Okej. Będzie boss. Teacher! Żyćko się zawsze przyda. No powiedzcie, że nie. Serio? A tu trzeba zadziałać tą... E... No. No nie! Po takim lamusie przegrać. Prawie całość mnie cofnęło. Pięta. No i dobra. Mogę tu wskoczyć? <coughs> Okej. Okej. Zarobiste.
Więc chyba smatka nie miało, nie? Luz. Ale to było fajne, tak się obkręcać to. To akurat kręciołek ten jest fajny. Soon, can I do that much like kung fu? Ja, kung. Yy, konnichiwa, ja. <laughs> Dup. O, mistrzu! A. A tak. Dup. Mm, jestem dobry w tym. Tak, tak. I dup. Dobrze! Zwycięstwo. Za to to już musicie dać łapkę w górę. Nie ma opcji. Wygraliśmy. Koniec etapu. Nice! Mamy tyle tych e, gwiazdek, dużo monet i jeszcze wstążeczka. Super. Zobaczcie, ile kasy mamy tak ogólnie. Długi poziom. Długi, ale z tym się liczyłem. Ale mm, był spoko. Był spoko, chociaż powiem wam, że no trochę niektóre poziomy są takie mech, ale ogólnie gra nie jest zła. Za stówkę, czy tam sto trzydzieści, spoko. W normalnej, pełnej cenie to bym narzekał na wiele aspektów, na przykład na złą optymalizację, na to, że jest dosyć powtarzalna i ogólnie taka dosyć przeciętna, ale to jest gra dla dzieci, więc nie wymagajmy. Yy, moi drodzy, to jest na tyle. Dziękuję wam, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, patrzcie linki w opisie materiału, bądźcie zdrowi yy, i pamiętajcie, że jesteście wspaniałymi ludźmi, nie zmieniajcie się, a jeżeli ktoś coś mówi, to czasami warto nie słuchać. Yy, trzymajcie się i do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku już z Princess Peach Showtime. Do zobaczenia, cześć, pa!